Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was, już szukam, w którym to odcinku, w pięćdziesiątym trzecim odcinku Pary na Kozetce, tak, mam, mam. Dzisiaj kontynuujemy temat Miłość to nie komedia romantyczna, ale tak jak zapowiadaliśmy, chcemy się skupić na seksie i nazwaliśmy ten taki podtytuł, daliśmy temu odcinkowi Seks nie zawsze doskonały. No to porozmawiajmy dzisiaj w takim razie o, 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 o seksie, o tych, o tych mitach, o seksualności, jak to, jak to, jak to tak wygląda w parze i co tutaj może groźnego być też dla, dla pary i co to może te pary tak wywrócić w zasadzie nasze, nasze życie wspólne do góry nogami, jakie tutaj mamy mity.
Mhm. Ja jeszcze tylko powiem, że ta część związana z seksualnością dotyczyć dzisiaj będzie tylko i wyłącznie mitów o miłości romantycznej.
Mhm. Tak.
A szykujemy dla Was cały cykl związany z życiem seksualnym pary, z niezwykle ciekawymi, rozbudowanymi tematami i to będzie już wkrótce. Dzisiaj tylko o tym, jak niebezpieczne mogą być mity o miłości romantycznej w tym wymiarze seksualnym.
Tak.
I myślę sobie, że to, na czym się bardzo wzorujemy, najczęściej możemy się wzorować, no to oczywiście są filmy romantyczne, to jest poezja romantyczna, myślę sobie w Malinowym Chruśniaku, akurat mi tutaj przyszło na myśl, to może być w ogóle literatura szeroko rozumiana, szczególnie takie ostatnie kawałki, nie chcę tutaj promować żadnych tytułów zagranicznych i polskich, ale takich, które mówią właśnie o takiej bardzo silnej namiętności i głównie koncentrujące się wokół życia erotycznego.
Tak.
Teraz oglądając, czytając coś takiego, można pomyśleć, że po pierwsze ta miłość ma być zawsze romantyczna, ma być zawsze namiętna, ma być zawsze pociągający ten partner. Seks ma być zawsze bardzo gorący,
Długi,
długi i
przechodzący w kolejne orgazmy i tak dalej. W zasadzie no, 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 no tak to, tak to jest prezentowane często w tych, w tych, w tych miejscach, że tam jest uniesienie za uniesieniem i, i, że, i że zawsze się oni spotykają i że zawsze coś z tego dalej będzie
tak.
wynikało. No, no tak jest właśnie przedstawiana, tak? Ten, ten, ta, ta strona seksualna.
Partnerzy zawsze są sprawni.
Tak.
Partnerzy zawsze są atrakcyjni.
Zawsze są pachnący, zawsze są zadbani, modnie ubrani, są wysportowani bardzo często.
Mają piękne ciała, więc jakby tu jest jeszcze kolejne niebezpieczeństwo, że tylko taką namiętność może przeżyć ktoś, kto ma idealne ciało.
Tak, tak.
To częściej dotyczy kobiet niż mężczyzn, ale jednak, że mm, można się rozebrać y, i pokazywać w tym seksie y, wtedy tylko, kiedy właśnie ma się to ciało nienaganne. Y, Co jeszcze? Że każda ze stron y, doświadcza spełnienia. I to wielokrotnego, jak powiedziałeś.
Tak, dokładnie. Tak, oni ciągle jakoś też często ta, ta literatura, tak, czy, czy te filmy, myślę, których jest bardzo, bardzo dużo, to, to one dokładnie też przedstawiają, myślę, taką sferę, że oni są tak cały czas na siebie tylko zapatrzeni, że w zasadzie od drzwi, jak tylko przekroczą próg drzwi, a niejednokrotnie to już gdzieś tam w jakimś klubie, w kawiarni albo, albo gdzieś w jakimś windzie czy, czy, czy gdziekolwiek, to w zasadzie już wpadają sobie w, w objęcia.
W windzie, taksówce.
No i to już zależy wtedy od filmu, czy, czy od fantazji reżysera, czy pokaże coś więcej, co się tam dzieje, czy, czy po prostu nie ma. Ale to jest tak prezentowane, że, że zawsze, wszędzie, natychmiast, jakby każdy może.
I myślę sobie, że to budzić może bardzo wiele frustracji, ponieważ nie uwzględnia wielu w tym wymiarze obrazu, który jest mm, opisany albo nakręcony, nie uwzględnia wielu aspektów codziennego życia człowieka, naszych różnych rzeczywistości, naszych różnych ułomności, naszych różnych barier, przeszkód, wszelkiego rodzaju.
W rzeczywistości.
No, w związku z powyższym naturalną rzeczą jest, i warto o tym powiedzieć, jak będziemy się rozprawiać z kolejnymi mitami, że nie wygląda w, rzeczywisto- w rzeczywistości to w sposób tak idealny i aż tak bardzo atrakcyjny, co nie znaczy, że nie można doświadczać satysfakcji w seksie.
Tak.
Ale gdybyśmy się mieli odnieść do, do kolejnych, można powiedzieć, do kolejnych tych mitów, można powiedzieć, że po pierwsze, partnerzy nie zawsze muszą czuć chęć i nie zawsze muszą czuć zainteresowanie, mimo iż są związani ze sobą i są blisko ze sobą i mogą się realizować w bardzo kochającym się związku. Jest bowiem takie przekonanie, że jak jest kobieta dla mężczyzny atrakcyjna albo on dla niej, to zawsze będą chcieli ze sobą spółkować i zawsze będą mieli na to ochotę. Co o tym sądzisz w tym momencie?
No i często, że no ja tak sobie myślę, że <clears throat> jakby dwie rzeczy mi przychodzą do głowy, że yy, przynajmniej na razie dwie, że my się zmieniamy i nasze, w każdej dziedzinie życia się zmieniamy. Zmienia się często nasz wygląd, bo czas robi swoje, ale też coś robimy na przykład w danym momencie więcej dla tego wyglądu, nieraz z różnych powodów robimy mniej, bo, bo coś przeżywamy, coś i tak samo zmienia się nasza psychika i tak samo zmienia się nasze podejście w takim obrębie seksualności, że to, że było jakiś czas temu tak, to nie znaczy, że mamy taki sam, nie wiem, takie same potrzeby, takie same pragnienia, takie same fantazje, takie same wizje. Więc to jest, to jest myślę, taka bardzo podstawowa rzecz, o której należałoby pamiętać, że, że to będzie ulegało jakiemuś procesowi. A druga rzecz, która mi tutaj też z tym przychodzi, to jest taka, że no, seks, bliskość wiąże się, że przynajmniej jest ta druga osoba. No mówimy w takim, w takim tutaj jakby znaczeniu.
Tak to rozumiemy, tak.
Tak to, tak to rozumiemy. Więc jeśli ja mam nawet potrzeby i te moje potrzeby, nie wiem, mogą rosnąć, mogą jakoś ewaluować, mogą, mogą jakoś się zmieniać, to nie znaczy, że tej drugiej strony potrzeby gdzieś jakoś nie, nie utknęły gdzieś w jakimś momencie, nie przeobraziły się troszkę jakoś inaczej, no bo tu, tu nie da się inaczej.
Tak.
Tu potrzeba tego zgrania, tego, tego, tej, tej wzajemności. I tu jest ten kłopot, który myślę nieraz możemy pomijać, bo <clears throat> ty powiedziałaś o takim, o frustracji, która płynie z, z, z tych, jak, jak popatrzymy sobie tak na te wszystkie filmy i tak dalej, ale ja myślę, że to też może pojawiać się sporo lęku, sporo obaw, że jeśli ja tak nie czuję, ja tak nie przeżywam, albo druga strona mówi, nie wiem, nie mam ochoty, nie czuję tego z jakiegoś powodu, nie, nie, nie chcę, no to to może wywoływać bardzo duży poziom lęku. I to możemy, myślę, błędnie niejednokrotnie w parze, w związku interpretować jako coś przeciwko, nie wiem, nas, że to coś z nami może być nie tak, albo jakieś takie projekcje, że no to w takim razie jeśli ze mną ktoś nie chce współżyć, nie chce być blisko, no to na przykład, nie wiem, może ma kogoś, może, może coś atrakcyjniejszego i lepszego w jego życiu się dzieje.
Czyli to jest takie pole bardzo szerokie do nadinterpretacji, bo my, wydaje nam się, że jak powinno być tak, jak przedstawia się tą miłość romantyczną, no to ludzie zawsze właśnie powinni mieć na siebie ochotę, zawsze powinni czerpać z tego satysfakcję.
Fantazji, tak.
A myślę sobie, że właśnie ta idea Taka idea romantycznego związku, ona jest mocno sklejona ze spontanicznością, to co powiedziałeś, że już tam się zaczyna w tej taksówce, klubie, windzie, korytarzu, ze spontanicznością i z namiętnością. I wydaje nam się, że prawdziwa miłość, również w tym związana z aktem seksualnym, zawsze powinna mieć te elementy. Natomiast to, co powiedziałeś, że my się zmieniamy, to wiąże się z tym, że namiętność jednak w trakcie trwania relacji zmniejsza się. Ona nie jest ciągle na tym samym poziomie. Nie możemy ciągle na widok naszego partnera czuć tych motyli w brzuchu, bo rozmawialiśmy o tym przed nagraniem, że po prostu zwariowalibyśmy, gdyby te motyle furgały nam po jelitach non-stop na widok tego ukochanego czy tej ukochanej. I jest to naturalne, że w momencie, kiedy ludzie się bliżej poznają, to spada intymność. Jest taka też y, autorka y, belgijska, psychoterapeutka y, Esther Perel, i ona mówi, że to jest naturalny proces, który dzieje się, y, ponieważ y, im większa jest intymność i bliskość w relacji, tym mniejsza jest, jest namiętność i pożądanie. To nie znaczy, że go nie ma, ale ono po prostu jest odwrotnie proporcjonalne, e, dlatego że u podstaw pożądania, namiętności, tej ekscytacji jest zaskoczenie, niepewność, jest właśnie ta spontaniczność. No trudno kogoś zaskakiwać i być spontanicznym, jak się kogoś zna pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat, a może i więcej, ponieważ im dłużej trwa relacja, tym bardziej w tej relacji potrzebne jest nam poczucie bezpieczeństwa, stałości, przewidywalności, troski, czyli całej tej części związanej z czułością, bliskością. Natomiast im więcej mamy tego, tym mniej jest tego, co jest spontaniczne, zaskakujące, ekscytujące, że nagle wpadamy na siebie, prawda, i rzucamy się na siebie, zrzucamy te ubrania, rozrywamy. No bo po prostu jeżeli codziennie w czuły sposób zasypiamy obok siebie, dajemy sobie buzi na dobranoc, nie wiem, przytulamy się, no to jakby oswajamy swoje ciała też z tym, że obok jest ktoś, kto śpi, no i jakby nie ma tej sceny romantycznej każdego dnia.
Tak, tu zupełnie, zupełnie zaczyna to inaczej, inaczej wyglądać. I tak jak, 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 jak tutaj to rzeczywiście mówiliśmy i przed, przed tym nagraniem i, i ty to wspomniałeś, że to tak nie da się, żeby cały czas te motyle były. Więc Myślę, że warto pomyśleć o tym, żeby poddać się trochę temu, co, co pojawia się, że to, to jest zmienność i że takie mniej czy bardziej wzniosłe elementy, one w porządku i one będą gdzieś w naszym życiu już też takim bardziej dojrzałym jako pary i, i one są pożądane i trzeba też nad nimi trochę popracować, żeby, żeby były i są ku temu różne, mogą być, nie wiem, okazje czy, czy różne sytuacje. I u kogoś będzie pewnie w parach będzie, że będzie więcej tego elementu, u niektórych będzie mniej. To jest zupełnie według mnie jak najbardziej naturalna, naturalna rzecz, którą myślę większość par doświadcza i, i tu jest wszystko w porządku.
Czyli ważna rzecz to pogodzić te dwa elementy, że z jednej strony oczekujemy poczucia bezpieczeństwa i bliskości, stabilizacji, czyli chcielibyśmy, żeby ten partner, my kobiety, żeby on był taki troskliwy, czuły, delikatny. Z drugiej strony chcemy, żeby był spontaniczny macho, który będzie wywoływał u nas tą ekscytację. I podobnie myślę po stronie męskiej, że ona ma być tą cudowną mamą, czułą, troskliwą, ale też i taką dobrą gospodynią, która zadba o dom i taka będzie po prostu pielęgnująca, jednocześnie ma być kobietą wampem, tak, która po prostu jest drapieżna i jakoś tam się realizuje jego fantazję w seksie, że to jest bardzo trudne połączyć to i oczywiście to się udaje, ale pod warunkiem, że przyjmiemy założenie, że seks wymaga od nas pewnego wysiłku, to, żeby ym, budować to napięcie i żeby zobaczyć jeszcze jedną rzecz.
W tą stronę. Ale ma być też atrakcyjna, tak? Tak, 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 tak.
Myślę, że więcej powiemy o tym przy tym cyklu związanym z życiem seksualnym, że naszą namiętność, to mówi się o tym, jest takie powiedzenie, że namiętność do siebie, zainteresowanie, to my rozbudzamy po ostatnim orgazmie, a nie tylko tuż przed kolejnym aktem seksualnym, o czym często pary zapominają, że tak naprawdę mówi się, że to, co jest, spijamy w nocy jako przyjemność, budujemy przez cały dzień. Ale myślę sobie, że właśnie to powiedzenie, że po ostatnim orgazmie już pracujemy na to, jak będziemy czerpać satysfakcję z następnego zbliżenia, to właśnie pokazuje, że na to, żeby było to ekscytujące, musimy pracować.
Kolejna, tak.
I drugie, które ty mówisz, niezwykle ważne, a może nawet trzecie, bo jedno to połączyć te dwie potrzeby bliskości i namiętności, dwa potrzeba pracy, a trzy, myślę sobie takie ważne, to jest y, zwrócenie uwagi, że y, my się w ciągu życia zmieniamy, że my tą seksualność, jeśli nie jesteśmy z doskoku ze sobą, bo często te namiętne pary w takiej spontanicznych relacjach, to one są ze sobą tak ad hoc, na ten seks od czasu do czasu.
Tak.
Jeśli my dzielimy życie ze sobą i my, nie wiem, obcujemy nie tylko z tą częścią seksualną, ale z tą, która zostawia po sobie ślady na stole i w łazience, i tą, która się spóźnia, i tą, która rano się budzi z niemiłym oddechem. Jakby z tym wszystkim obcujemy, to naturalne, że w seksie spotykamy się z tym, co ten człowiek wnosi, z jego trudnościami, z jego słabościami, z jego zaletami, z jego kłopotami dnia codziennego, z jego pretensjami do nas, z jego ograniczeniami wynikającymi ze stanu zdrowia. On do tego seksu wszystko wnosi, więc, wnosi, więc nie...
Dokładnie, bo ten akt seksualny, ta, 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 ta część naszego życia, ona jest dokładnie odbiciem, to co mówisz, tak? Odbiciem tego, jaki ten nasz związek, jaka ta nasza relacja, jacy my jesteśmy z, z osobna i tam się nic jakby innego, przepraszam, tak, mamy, mamy towarzystwo, jakby tam nic, nic innego się nie ma prawa pojawić. To tylko tak jest w filmach, tak, że to wszystko jest oderwane od jakiejś pewnej rzeczywistości.
Tak. I od historii tego człowieka jednego i od historii tej dwójki, nie?
Tak, tak,
To jest jakby taki wycięty fragment.
tak, tak, tak.
Jak mówimy o tej grze wstępnej, że ona zaczyna się z ostatnim orgazmem, warto też powiedzieć, i to jest takie optymistyczne, żebyśmy nie pozostali tak pesymistycznie z tym, że no jak jest bliskość, to już nie ma namiętności, że namiętność nie jest stała, ale też jest czymś, nad czym można pracować i umiemy ją też wskrzeszać.
Mhm.
Czyli można zadbać o to, żeby nawet w długotrwałym związku tam tą namiętność rozpalać. Lepiej oczywiście, żeby ona nie wygasła. I tym, co, nie wiem jak o tym sądzisz, ale tym, co zabija właśnie e, tą namiętność, to po pierwsze jest właśnie niebezpieczeństwo wynikające z tych wyobrażeń takich, że on to powinien, a ona to dobrze, żeby była taka jak ta idealna w filmie. Ale jest też pewna rutyna i nuda, taka powtarzalność, kiedy my nie pracujemy nad tym, żeby wprowadzić coś ciekawego, że ta rutyna, nuda zabija namiętność.
Tak.
Nie ma tam już nic nowego, nic ekscytującego, więc może to jest ważne, żebyśmy opatrzyli
No bo ta szczypta, szczypta tego zaskoczenia, tego, tego czegoś, powiewu, tego innego, tego, tego romantycznego, bo to nie jest też, żeby nie zabrzmiało, przynajmniej ja nie jestem zwolennikiem, żeby w ogóle tej, tego romantyzmu i, i tej fantazji jakiejś takiej nie było.
świeżości, nowości.
I myślę, że tutaj to wybrzmiewa, ale tu chodzi o te proporcje, że to ma być, no bo na drugim krańcu rzeczywiście mamy nudę, tak? Mamy takie wypalenie, takie niechęć, jakiś, jakiś rodzaj takiej już niechęci, zmęczenia sobą i to też nie o to w tym chodzi.
Pomyślałam, że zamiast wzorować się na romantycznych, yy, romantycznych jakichś postaciach, może warto robić wspólnie ekscytujące rzeczy, eksperymentować, poznawać tego człowieka, który jest dostępny, nie jest na ekranie, nie jest na kartkach książki, jest dostępny, jest obok, my też jesteśmy dla niego dostępni.
Mhm.
Jako para możemy bardzo wiele nowych rzeczy sprawdzać, yy, odkrywać, wprowadzać, yy, pod warunkiem, że oczywiście odkleimy się od tego idealnego, romantycznego wzorca i że zobaczymy to bogactwo wspólnie, razem będziemy chcieli je jakoś eksplorować w naszej relacji.
Tak. Teraz jeszcze przyszła mi jedna rzecz, bo będzie jeszcze jeden odcinek następny, który domknie, tak przynajmniej to widzimy, chyba że coś się jeszcze nam urodzi po drodze, ten wątek o tej miłości takiej romantycznej, który też już tutaj zapowiedziałaś w jakiś sposób, mówiąc o tym, no bo można sobie pytać, zadać pytanie takie, jeśli nie ta miłość romantyczna, to na Boga co?
To co?
Jak ma wyglądać ten związek?
To co?
Co, co ma być istotą tego związku?
Mhm.
I tu dzisiaj troszkę było o tym, na co serdecznie Was zapraszamy na kolejny, na kolejny odcinek. Tak samo jak zapraszam Was do ciągłego subskrybowania naszego kanału na YouTubie, do komentowania, do pisania do nas, bo nie zawsze tak piszecie komentarze, ale, ale nieraz piszecie do nas osobiście. Poprzednie odcinki znajdziecie na stronie w w w kropka para na kozetce kropka com. Tam jest już ich tyle i w zasadzie na każdy temat i, i coraz więcej, więc zachęcamy Was do przeglądania, oglądania, słuchania i dzielenia się z innymi tym.